Państwa na podsumowaniu pierwszej edycji Szkolnego Budżetu Obywatelskiego CUMULUS. Pozwólcie Państwo, że przywitam pana Czesława Renkiewicza, prezydenta miasta. Witam zastępcę prezydenta, pana Romana Renkowskiego. Widzę, że są wśród nas również radni Rady Miejskiej, pani Anna Ruszewska i pani Mariola Karpińska. Witam panie bardzo serdecznie. Bardzo dziękujemy panu dyrektorowi Szkoły Podstawowej numer jedenaście, że obdarzył nas swoją gościnnością i możemy się z wami, najmłodszymi mieszkańcami naszego miasta, spotkać właśnie tutaj w tej szkole. Szanowni Państwo, nasze spotkanie rozpoczniemy od wprowadzenia do tematu przez pana Czesława Renkiewicza, następnie przejdziemy do uroczystego wręczenia projektów, które zwyciężyły w głosowaniu. Panie prezydencie, bardzo zapraszam.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Cieszę się niezmiernie, że w tej szkole mamy przyjemność podsumowania Szkolnego Budżetu Obywatelskiego. Pierwsza edycja. Inicjatywa pojawiła się kilka lat temu tak naprawdę, ale dopiero teraz udało nam się w tym obecnym roku szkolnym zrealizować Szkolny Budżet Obywatelski CUMULUS. Wojtek Pając, Wojtek Pająk, Marek Wejch, pan Zborowski wtedy apelowali, prosili, żeby budżet obywatelski naszego miasta przenieść do suwalskich szkół. I oczywiście wydałem pod koniec wakacji stosowne zarządzenie, opracowaliśmy regulamin, no i rozpoczęła się ta procedura. I dzisiaj chcemy podsumować pierwszą edycję Szkolnego Budżetu Obywatelskiego, troszeczkę opowiedzieć o projektach, które pojawiły się w ramach tego budżetu, ale ja pokusiłem się trochę o zebranie danych takich statystycznych. Zacznę od czegoś innego. Po co my w ogóle tworzymy ten szkolny budżet obywatelski? Chcemy, żeby nasza młodzież już na co dzień przejmowała rolę współtworzenia najbliższego otoczenia, szkolnego otoczenia, środowiska i zdawała sobie sprawę z tego, że od naszej młodzieży, od ich postawy, od ich działania bardzo dużo zależy. Na razie oczywiście zależeć będzie to, co się będzie działo w naszych placówkach oświatowo-wychowawczych. Chcieliśmy zainspirować młodzież do tworzenia społeczeństwa obywatelskiego, współodpowiedzialności i Sami ocenicie, czy się nam to udało. Najpierw było wnioskowanie, czyli trzeba było składać propozycje, później komisja weryfikowała te wnioski i ostateczny werdykt został poddany pod głosowanie. Jaka frekwencja była w naszych szkołach? Szanowni Państwo, trochę lepsza niż w wyborach. Może w tych ostatnich wyborach to niekoniecznie, ale frekwencja w szkołach podstawowych i średnich wyniosła pięćdziesiąt dziewięć i osiem dziesiątych procent. cztery tysiące sześćset trzydzieści sześć uczniów wzięło udział w głosowaniu. Na uprawnionych do głosowania ponad siedem tysięcy siedemset uczniów. I chciałbym tutaj pogratulować zespołowi szkół numer sześć, gdzie frekwencja była aż osiemdziesiąt pięć procent. Nie wiem. Na drugim miejscu szkoła podstawowa numer dwa, osiemdziesiąt procent. Na trzecim miejscu trzecie liceum ogólnokształcące, siedemdziesiąt sześć procent. Pojawiły się różne propozycje, dominują kąciki relaksacyjne dla dzieci i młodzieży, kąciki bez smartfonów, piknik motoryzacyjny, jazda na szóstkę, zakup sprzętu sportowego, również Dzień Kultury Europejskiej. Chciałbym w tym miejscu bardzo serdecznie podziękować nauczycielom, wychowawcom, dyrektorom suwalskich szkół za poprowadzenie po raz pierwszy tego szkolnego budżetu obywatelskiego. Podjęliśmy decyzję, że wszystkie te projekty, które zostały zgłoszone, przedstawione do zatwierdzenia, będą miały finansowanie. Były takie szkoły, które oczywiście złożyły jeden projekt, na jeden projekt było głosowanie, ale również były takie projekty, były takie szkoły, gdzie tych projektów przeszło więcej. Maksymalna liczba projektów w zespole szkół numer cztery to cztery projekty. W zespole szkół numer sześć trzy projekty, ale zdecydowana większość szkół miała jeden projekt, fajne projekty. Oczywiście na ich realizację przekazujemy każdej szkole dziesięć tysięcy złotych. I myślę, że to są dobrze zainwestowane pieniążki.
Doświadczenia tej pierwszej edycji są bardzo pozytywne i myślę, że ten budżet na pewno w następnych latach będzie kontynuowany. Zachęcamy do kreatywności, do myślenia, co można byłoby tutaj w najbliższym otoczeniu, w szkole czy obok szkoły zrobić, bo zdecydowane tu większość tych pomysłów dotyczy takich fajnych miejsc dla uczniów. W tegorocznej edycji tego, tego budżetu, gdzie będą jakieś sofy, jakieś może kanapy, jakieś takie urządzenia do gier, do, do spotkań, do, do, do rekreacji, do wypoczynku dla dzieci i młodzieży. Także jeszcze raz serdecznie gratuluję i dziękuję za takie wspaniałe, z wysoką frekwencją uczestnictwo w tegorocznym budżecie szkolnym. I teraz przejdźmy do wręczenia tej kwot, które będą przeznaczone na realizację budżetu obywatelskiego, szkolnego.
Szanowni Państwo, zatem po kolei będziemy zapraszali poszczególne szkoły, wychowawców, opiekunów, dyrektorów wraz oczywiście z uczniami. Zapraszam przedstawicieli Szkoły Podstawowej numer dwa w Suwałkach. Tytuł projektu to Wygodne i aktywne przerwy i wartość tego projektu to dziesięć tysięcy złotych.
Chodź. Gratulacje. Ale słuchajcie, kochani, kasę to chyba przekażę dyrekcji, co? Jak sądzicie? Czy wy chcecie? Nie. Dyrekcji, tak? Dobrze. Gratulacje. Dziękuję również za dobrą frekwencję.
Prosimy jeszcze o pamiątkowe zdjęcie.
Zdjęcie jeszcze, tak? A.
Zapraszam przedstawicieli Szkoły Podstawowej numer cztery w Suwałkach. Tytuł projektu to Chemia nie jest nudna. Kwota również dziesięć tysięcy złotych.
Chemia nie jest nudna? Tak? Tak sądzicie, tak? Nie wiem. Można dyskutować, panie dyrektor. Proszę bardzo. Co? Odwróćcie się teraz ładnie. Zdjęcie. O.
Zapraszam Szkołę Podstawową numer pięć w Suwałkach. Tytuł projektu to Przerwa na świeżym powietrzu. Kwota również dziesięć tysięcy złotych.
Gratulacje. Gratuluję. Gratulacje.
Ustawcie się może, Szanowni Państwo, w jednym ciągu, żeby nas łatwiej było Was objąć.
I zapraszam Szkołę Podstawową numer sześć w Suwałkach.
I to projekt szkolny
Tytuł projektu to Aktywna przerwa mini siłownia. Niepełne dziesięć tysięcy złotych, bo dziewięć tysięcy sześćset sześćdziesiąt siedem złotych.
No właśnie, została kwota nierozdysponowana, słuchajcie. Gratulacje, gratuluję. Proszę pana.
Szkoła Podstawowa numer siedem w Suwałkach zrealizuje projekt pod tytułem Kącik relaksacyjny, dziesięć tysięcy złotych.
Dobry. Będziecie relaksować się, ale to uczniowie czy nauczyciele? Tak. Kto kasę bierze? Tak, tak? Dobrze.
Zespół Szkół numer dwa w Suwałkach, uwaga, zrealizuje aż trzy projekty. Szkolna strefa relaksu, anonimowa skrzynka kontaktowa i naklejki ścienne i podłogowe. W sumie szkoła wykorzysta dziesięć tysięcy złotych.
Te naklejki, wiecie, to, to inicjatorem był tak? Tak? Nie, dziękuję. Dziękuję. Wszystkie projekty. Panie dyrektorze, chodźcie teraz, odwrócimy się i zrobimy zdjęcie.
Szkoła Podstawowa numer dziesięć w Suwałkach realizować będzie projekt pod nazwą Strefa Relaksu, dziesięć tysięcy złotych.
Pani dyrektor będzie relaksowała się, tak? Z uczniami. Tylko nie, za mocno nie relaksujcie się na przerwach, wiecie. Nie, nie, na lekcjach, na lekcjach, żeby, żeby nie pomylić, nie? Odwróćcie się.
Nasz dzisiejszy gospodarz, Szkoła Podstawowa numer jedenaście, zrealizuje projekt Nasze Przytulne Kąciki, dziesięć tysięcy złotych. Serdecznie zapraszam.
O, pani Ania, tak, o, zawsze od budżetu obywatelskiego i miejskiego, i szkolnego. E, gratulacje. Dziękuję za e, zainspirowanie młodzieży do pomysły. Kto kasę trzyma? To dyrektor Odwrócimy się teraz. Chodźcie. O tak, tak, odwróćmy się.
Pierwsze liceum ogólnokształcące w Suwałkach zrealizuje projekt o wartości dziesięciu tysięcy złotych i będzie to odnowienie linii boiska w hali sportowej.
Dziękuję. Pierwsze liceum, tak. Sportem stoi wasza szkoła, liceum. Kurczę, nie pomyślę.
Tam ja myślałem, że nauk, nie? Gratulacje. Brawo. Chodźcie, odwrócimy się tutaj do...
Trzecie liceum ogólnokształcące w Suwałkach zrealizuje dwa projekty, każdy o wartości pięciu tysięcy złotych i będą to BioConnect oraz Strefa Relaksu. Zapraszam.
A, to by, nie, drugie było, było drugie. Panie dyrektor, gratulacje. Gratulujemy. To ile my tu projektów mamy? Dwa? Ale was dużo.
Dacie radę się troszkę.
Nie, nie wiem, nie wiem, czy bardzo obywatelskie wasze jest, tak? To ja tutaj przy pani dyrektor. Proszę bardzo. Panie
Zapraszam drugie liceum ogólnokształcące, które zrealizuje projekt o wartości dziewięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt jeden złotych i będzie to modernizacja przestrzeni użytkowej.
To liceum, tak? Liceum. Tak. Panie dyrektor, proszę trzymać tutaj przy to pewnie osoba, która prowadzi młodzież, tak? Chodźcie tutaj stoimy, tak ładnie, zrobimy zdjęcie ładne, fajne.
Zapraszam przedstawicieli Zespołu Szkół numer cztery w Suwałkach. Tutaj będą realizowane cztery projekty. Dziewczyny dziewczynom, Kącik relaksu, Zdrowie w biznesie i Strefa czytelnika.
Tak. Tak. Gratulujemy. Tak, zdjęcie, fajnie.
Zespół Szkół numer sześć w Suwałkach zrealizuje trzy projekty. Piknik motoryzacyjny Jazda na szóstkę, Dzień Kultury Europejskiej i Bieg na szóstkę. Wszystkie o wartości dziesięć tysięcy złotych.
Wszystko na szóstkę. I bieg na szóstkę, i jazda na, na szóstkę. No właśnie, nie? E, dobrze. Do kasy bierze. Tak? Tak? Gratulacje. Gratuluję. Jak zwykle. Tutaj. Chodźcie, zrobimy. Chodźcie. Majster, tak? A.
I zapraszam Zespół Szkół Technicznych w Suwałkach, który zrealizuje projekt pod nazwą Graty Dni z napisem Biuro Konferencyjne.
Ona
Wartość to dziesięć tysięcy złotych.
to jest. Biuro konferencyjne. Biuro pan tak, no właśnie, Dziękuję. Chodźcie, tutaj zrobimy na pamiątkę pierwszy budżet, jeszcze koty za płoty.
I ostatni projekt, który realizować będzie specjalnie ośrodek szkolno-wychowawczy w Suwałkach. Jak zostać artystą? Arterapia, taniec, aktywne muzykowanie. Wartość to dziesięć tysięcy złotych.
Środek gratulujemy, proszę bardzo. Gratulacje. Gratuluję. Chodźcie, chodźcie, tak staniemy ładnie. Tutaj, o, pięknie, o.
I są to wszystkie projekty, jednak zanim zakończymy, wiem, że głos w imieniu suwalskich szkół chciała zabrać pani Wioletta Głowacka, zatem serdecznie zapraszam.
Proszę Państwa, ja chciałabym w imieniu dyrektorów, nauczycieli i uczniów naszych suwalskich szkół podziękować panu prezydentowi za tą inicjatywę, za to, że dzieci zostały zmobilizowane do działania, że mogły rozwinąć swoją kreatywność, za to, że uczymy ich od najmłodszych lat tej właśnie obywatelskiej postawy. I bardzo dziękujemy za taką możliwość i liczymy na to, że właśnie jak pan prezydent powiedział, będziemy mogli kontynuować to działanie. Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze powiem. Słuchajcie, ale jak porównujemy ten szkolny budżet obywatelski naszego miasta do innych budżetów w innych miastach szkolnych, no to nie mamy się czego wstydzić. Ja nie, nie wiem, czy my tutaj nie przesadziliśmy z tymi kwotami. Także tutaj proszę, proszę, nie myśleć, że my każdego roku będziemy podnosili stawkę. Na razie dziesięć tysięcy, na małe projekty to wystarczy. Dziękuję jeszcze raz i życzę młodzieży szczególnie nowych pomysłów, fajnych rzeczy, które będziemy mogli zrealizować w już przyszłym roku szkolnym, bo na pewno szkolny budżet obywatelski CUMULUS będzie. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, co by nie powiedzieć, jest to jednak historia, czyli pierwsza edycja szkolnego budżetu obywatelskiego, zatem spróbujmy stanąć tutaj wszyscy razem i zrobić sobie na koniec wspólne, pamiątkowe zdjęcie. Serdecznie zapraszam do ustawienia się tutaj.
Część można stanąć.